Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór i witam Was w kolejnym odcinku podcastu B S S bez tajemnic i dzisiaj kolejna odsłona serii Kim oni są? I mam dzisiaj gościa. Moim gościem jest Konrad Krusiewicz, który jest szefem firmy The Design Group. Cześć Konradzie.
Cześć Wiktor, dzień dobry Państwu.
Skoro seria e, Kim oni są, no to już wiadomo, że dzisiaj będzie o Was, więc słuchaj, przechodząc od razu do meritum, jakbyśmy mogli zrobić taki rys historyczny, cóż to takiego jest The Design Group, kiedy ta firma powstała, no i daj nam taki rzut historyczny swojej działalności.
Jasne. The Design Group to biuro projektów zajmujące się projektowaniem przestrzeni pracy i projektowaniem wnętrz dla biznesu, dla firm, dla, dla korporacji. Robimy to od dwa tysiące piętnastego roku, wtedy, wtedy założyliśmy The Design Group i od tego czasu działamy pod tą nazwą.
Czyli macie blisko siedem lat za sobą i co przez te siedem lat się wydarzyło? Jaką, jak wyście się rozwinęli przez te siedem lat? Jaki był początek, a gdzie wy jesteście w tej chwili?
Myślę, myślę, że początek był podobny jak u innych kolegów z naszej branży, czyli za-, zaczęliśmy w bardzo małym gronie jeden, jeden plus jeden. Teraz jesteśmy w grupie dwudziestu osób zajmujących się designem i projektowaniem, zarządzaniem procesami, procesami projektowymi, wdrażaniem zmian u naszych klientów. Myślę, że, że dużo zawdzięczamy temu, jak bardzo rozwijał się rynek w Polsce w ostatnich, w ostatnich kilkunastu latach, o tym jak dzięki temu, jak dużo, dużo firm się rozwijało, jak prężnie się e, dzieje w temacie e, również biur w rynkach usług wspólnych, o czym doskonale wiesz, bo jesteś u samego źródła.
Spoko, spoko. Oczywiście, że jestem u źródła. W końcu moja praca na tym polega, żeby tutaj zaglądać do po niektórych biur i wiedzieć, co tam, co tam się dzieje. <laughs> Słuchaj, dobrze, a dotknijmy w takim razie może trochę więcej szczegółów dotyczących tych projektów, którymi wy się zajmujecie. Czy wy dotykacie się na przykład malutkich projektów typu, nie wiem, ktoś chce sobie zrobić takie sto metrów kwadratowych, czy raczej podchodzicie już z wielkim orężem do ogromnych przestrzeni i to jest dla was ten fan, to jest dla was ten, ten cel, który chcecie realizować?
To, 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 to jest dobre pytanie i to jest taka pułapka, w którą myślę, że, że łapią się hmm, chyba wszyscy, wszyscy koledzy i koleżanki z naszej branży. Chodzi, chodzi o tą skalę, o której powiedziałeś, czy robimy sto metrów, czy robimy, czy robimy więcej. Ta pułapka polega na tym, że faktycznie im, im, im zaczynasz więcej robić, im większe te projekty są, tym te mniejsze faktycznie, nie chcę powiedzieć, że tracą na, na znaczeniu czy na wadze, ale faktycznie ciężej jest znaleźć na nie, na nie miejsce. sto metrów to, to, to oczywiście bardzo kameralny format i pewnie, i pewnie ciężko znaleźć w takim przedsięwzięciu miejsce na, na pracownię architektoniczną, zupełnie szczerze na to patrząc. Natomiast dla nas, dla nas skala nie jest najważniejsza i myślę, że to jest gdzieś źródłem i, i początkiem tego, tego, czym się zajmujemy, bo dla nas istotnym jest stworzenie odpowiedniego środowiska pracy. Jeżeli my mamy dzięki naszej wiedzy i dzięki naszemu doświadczeniu zrobić coś dobrego dla, dla pięciu tysięcy, dwóch tysięcy czy, czy trzydziestu osób, to, to, to my bardzo chętnie, to my bardzo chętnie. Jeżeli tylko jest na to przestrzeń u naszych potencjalnych klientów, to, to, to myślę, że skala nie ma aż takiego znaczenia, jak to, jak ważne jest zorganizowanie dobrego środowiska dla, dla ludzi, z którymi pracujemy.
No to, to słuchaj, to jedno takie pytanie uzupełniające do tego. Twój, subiektywnie, punkt widzenia, jaki był dla ciebie projekt, który stanowił największe wyzwanie i dlaczego?
Myślę, że zawsze pierwszy projekt jest tym, który stanowi największe wyzwanie, ponieważ jest w nim najwięcej niewiadomych w momencie, kiedy zaczynamy swoją przygodę po raz pierwszy, szczególnie we własnym biznesie. Myślę, że, że sam mógłbyś podobnie odpowiedzieć na pytanie, które, że, które rzeczy były dla ciebie albo która gala była dla ciebie najtrudniejsza. Ta pierwsza przeważnie jest taka, która przynosi najwięcej emocji, aczkolwiek każdy kolejny projekt, jak każde kolejne przedsięwzięcie, jeżeli podchodzimy do niego ze stu pięćdziesięcioprocentowym zaangażowaniem, jest tak samo ciekawym wyzwaniem, ciekawym projektem, czymś, co chcemy zrobić najlepiej, jak potrafimy. Tak, tak, także myślę, że każdy jest gdzieś wyzwaniem, aczkolwiek te, te, te pierwsze oczywiście zostawiają ten najbardziej intensywny smak w pamięci.
A to dotknijmy troszeczkę też twojej kuchni, wiesz, bo tak na razie dotykamy tego tematu, tej, tej przestrzeni, tego środowiska, tego, żeby się ludzie w tym dobrze czuli i to jest bardzo, bardzo istotne, ale myślę, że nie każdy może sobie zdawać sprawę, jakie to są etapy po waszej stronie. Czyli załóżmy, ja chcę sobie zrobić duże biuro na, załóżmy, nie wiem, sześćset osób i przychodzę sobie do ciebie, pukam, halo Konrad, chcę mieć takie biuro. Co to oznacza po twojej stronie? Jak ty modelujesz tego typu pracę, żeby te moje potrzeby zostały spełnione?
No, na pewno na początku zapytałbym Cię, czy wiesz, jak chcesz, żeby twoi ludzie pracowali. I myślę, że to jest, to jest podstawa. Takie wypracowanie modelu przyszłej pracy biura opartym na takiej pełnej świadomości, pełnej świadomości użytkownika, czyli firmy, korporacji, która, która otwiera takie biuro, pełnej świadomości tego, co chcemy dać, jak chcemy, żeby biuro funkcjonowało. Więc tym pierwszym krokiem na pewno jest stworzenie wytycznych i też programowych, jak ma biuro być zbudowane oczywiście, ale, ale, ale też tych programowych, jak biuro ma funkcjonować, jak ma funkcjonować, weźmy w cudzysłów, społeczeństwo, które będzie w tym biurze żyło. Więc na pewno pierwszą, pierwszą rzeczą jest stworzenie Listy, listy punktów, co ma w tym biurze być. A kolejnym elementem jest opakowywanie tego w design. Tutaj też ten, ten design ujmijmy w dwa punkty. Oba równie ważne w naszej ocenie. Jeden to design, design, czyli to wszystko, jak wyglądamy, z czego, z czego mamy zrobione rzeczy, jaki mamy dywan, jak mamy zaprogramowane oświetlenie, no ale też ten design funkcjonalny, jak te funkcje, których oczekujemy, przetransferować na układ przestrzenny w biurze. To trochę, trochę jak z miastem, czyli jak zbudować dobrze działające miasto, gdzie ma główną arterię, gdzie ma swój retail, gdzie ma wspólne place, gdzie ludzie, gdzie ludzie się spotykają, gdzie odpoczywają, a, a gdzie pracują. I myślę, że biuro to, to, to takie trochę małe miasto. My do tego zresztą też zawsze tak podchodzimy jak do układu urbanistycznego, gdzie mają dziać się które funkcje. I, i, to jest, i to jest ten kolejny etap, który musimy też wdrożyć. Na koniec oczywiście są wszystkie, wszystkie rysunki wykonawcze, czyli tak zwany projekt wielobranżowy, który jest tym, tym mięsem, z którego później generalny wykonawca buduje.
No i powiem Ci, ja mam takie wrażenie, popraw mnie jeśli się mylę, ale generalnie chyba u Was zawsze jest taki cel, żeby to biuro oddawało też ducha danej organizacji, czyli to nie tylko chodzi, żeby ono było jakieś tam ergonomiczne, żeby, nie wiem, miało ładne kolorki, tylko jak robiliście coś dla, z branży muzycznej, to to biuro wyglądało rzeczywiście jak wytwórnia muzyczna, tak? Jeżeli robiliście coś dla producenta cegieł, to się okazało, że rzeczywiście tam są elementy związane z ich core biznesem. Czy to jest za każdym razem tak, że staracie się ten element core biznesu swojego klienta również uwidocznić w jego przestrzeni biurowej, czy to jest rzecz, która tak po prostu wychodzi sama z siebie?
To, to, to nie wychodzi samo z siebie, to wychodzi z rozmów, z rozmów z naszymi klientami. I tak jak jeden z moich kolegów powiedział, bez dobrego briefu nie ma dobrego projektu. I ten brief jest za każdym razem inny, bo tak jak wspomniałeś chociażby firmę, która produkuje cegły, w briefie pojawiła się chęć klienta do tego, żeby było pokazane to, na czym ta firma buduje swoją tożsamość, czyli produkty, produkty budowlane. I to mieliśmy pokazać. Natomiast na przykład pracując dla firmy I T, a mamy teraz takich projektów kilka, kilka w trakcie, te briefy dotyczące wyglądu są, są różne, bo jedna firma będzie chciała być bardziej, nazwijmy to vibrant i kolorowa i żywa i e, graficzna, a druga będzie chciała być bardziej spokojna, stonowana, bardziej na przykład w formie ogrodu.
i, mono, i monokolorowa. To jest bardzo, bardzo zależne od tego, tak naprawdę, jaką kulturę też chcemy wprowadzić w organizacji, bo jedno to jest oczywiście nawiązanie do brandu i nawiązanie do, do działalności firmy i to jest ta tożsamość marki, to jest oczywiście jedno, natomiast drugie to jest to, w jaki sposób, jaka kultura ma panować wewnątrz biura, no bo e, sam inaczej będziesz zachowywał się e, chociażby w hotelu, który ma dużo wzorów, jest kolorowy i, i, i dużo różnokolorowego oświetlenia, a inaczej będziesz zachowywał się w hotelu, gdzie są złote klamki i, i grube dywany i spokojna, poważna muzyka, więc to wnętrze też determinuje, determinuje to, jak będziemy budować swoje zachowania w środku. To, to też jest jeden z elementów naszej pracy, żeby to, to wnętrze dopasować do tego, jak ma, jak ma funkcjonować. Takim super przykładem jeszcze, jeszcze na koniec jest porównanie mm, dwóch sal konferencyjnych z dwoma różnymi fototapetami. To taki bardzo prosty przykład. W jednym na fototapecie będzie widok peronu dworcowego, w drugim będzie widok wnętrza biblioteki. Co za tym idzie, że w jednym będziesz bardziej spokojny, a tam, gdzie masz wnętrze dworca, będziesz sobie sam automatycznie pozwalał na to, żeby być odrobinę głośniejszym. Proste, proste, proste zabiegi wnętrzarskie tak naprawdę.
No ja nie wiem, czy takie proste. Ja bym na to tak nie wpadł od razu, że to fototapeta może kierować moim zachowaniem, ale tak jak teraz to powiedziałeś, to rzeczywiście ja mam w głowie tak wydrukowane, że w bibliotece należy być cicho, że nawet taki element jak fototapeta z tym wzorem może rzeczywiście powodować odpowiednie zachowanie. No dobrze.
Tak, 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 tak jest, tak jest. To, to część naszego zadania.
Okej, to dwa ostatnie pytania. Pierwsze, jakbyś mógł scharakteryzować swoich klientów, czy, czy ty widzisz jakąś przewagę jakiejś konkretnej branży, która chętnie sięga po wasze usługi? Czy być może to spektrum jest dosyć szerokie, a jeżeli tak, to które z branż tak zwracacie uwagę, że rzeczywiście no, częściej do was pukają?
To spektrum jest faktycznie bardzo szerokie. Myślę, że tutaj ciężko dywersyfikować ze względu na, na branżę. Ja bym raczej powiedział, że, że do nas zgłaszają się klienci, do nas i do naszych kolegów zgłaszają się klienci, którzy są świadomi tego, jak ważnym elementem jest środowisko pracy, jak istotnym elementem jest to, żeby to środowisko pracy było dobrze zaprojektowane pod kątem zaprogramowania tej powierzchni funkcjonalnie, ale też w cudzysłowie opakowania tego w wygląd, w którym dobrze się czujemy i tak jak mówiłem wcześniej, budujemy tą tożsamość, tożsamość kultury organizacji.
Myślę, że naszymi klientami są firmy, które rozumieją, że biuro jest dodatkowym benefitem. Szczególnie w tym momencie mamy, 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 mamy ciekawy okres ten, ten postpandemiczny. Wiem, że każdy będzie miał w głowie takie pytanie, czy biuro w tej rzeczywistości postpandemicznej, jak ją nazywamy, będzie ważne, czy nie. No w, na, w naszej ocenie biuro zyskuje na, na roli i, i mimo to, że gdzieś są próby jakiegoś hybrydowego wprowadzania pracy, co jest oczywiście fajne i ciekawe i myślę, że pandemia tylko to przyspieszyła, bo już wcześniej były takie organizacje, które pracowały w, chociażby pół na pół dom, dom biuro, to to biuro teraz zaczyna zyskiwać na roli pod względem miejsca łączącego ludzi w jedno społeczeństwo, bo bez, bez organizacji, bez wspólnego przebywania, bez znania swoich kolegów i bez nawiązywania z nimi relacji, tak naprawdę firma staje się tylko i wyłącznie wypłacaczem pensji, a to jest bardzo prosta droga do tego, żeby pójść po pięć procent czy dziesięć procent gdzieś do, do, do drzwi obok. Ta rola, ta rola, ta rola przestrzeni pracy, ona będzie inna, ją się będzie inaczej kreowało. Oczywiście znowu w zależności od tego, w jaki sposób chcemy budować kulturę naszej firmy, ale to, to ta przestrzeń biurowa i to wnętrze będą coraz bardziej zyskiwały na, na znaczeniu.
No, znam przykłady, gdzie ludzie za mniej niż pięć procent zmieniają pracodawcę, bo tak jest im wygodniej. A tu rzeczywiście biuro jest tym czynnikiem, który może być elementem przytrzymującym pracownika przy danym brandzie. Okej, to ostatnie, najtrudniejsze pytanie. Mianowicie, jak was znaleźć, czyli gdzie skierować nogi człowieka, który by chciał się dowiedzieć nieco więcej na temat The Design Group?
Najlepiej zgłosić się do nas i, i się z nami spotkać, wtedy można dowiedzieć się wszystkiego. Oczywiście e, strona internetowa to pierwsza z wizytówek, e, które, które należy odwiedzić i zobaczyć, co, co dzieje się w portfolio albo w zakładce prasowej, co dzieje się, się w naszym życiu online'owym i, i, i w przestrzeni tej P R-owej u nas. Myślę, że to też ciekawe rzeczy, bo, bo mamy parę, parę artykułów dotyczących sposobu organizacji pracy czy, czy sposobu projektowania, na które też warto zwrócić uwagę. Myślę, że warto, warto nas szukać też w takich miejscach jak chociażby Pinterest czy, czy LinkedIn. To, to, to oczywiście media społecznościowe, gdzie, gdzie dużo o nieruchomościach i warto, warto tam zaglądać, żeby dowiadywać się nowych rzeczy. No i mam nadzieję, że w najbliższym czasie coraz więcej będziemy mogli też nam wszystkim powiedzieć o zrównoważonym projektowaniu i, i podejściu do, do zrównoważonego organizowania przestrzeni pracy, bo to też taka rzecz, która w końcu na szczęście zaczyna być głośna i, i, i uznawana za, za ważną, czyli jak w sposób zrównoważony i ekologicznie, i społecznie budować, budować struktury organizacji, w tym projektować przestrzeń do, do pracy.
A wasza strona internetowa to?
w w w kropka the design group kropka p l.
I mamy całość. Konradzie, bardzo, bardzo dziękuję Ci serdecznie za to, że przyjąłeś zaproszenie i byłeś gościem dzisiaj podcastu B S S bez tajemnic. To była przyjemność porozmawiania z Tobą i odkrycia kolejnej firmy, którą mamy na rynku i która prowadzi bardzo ciekawe projekty wspierające nasze codzienne życie w biurach. Dzięki Ci serdecznie.
Wiktor, bardzo Ci dziękuję i życzę wszystkim udanego dnia.